Witam serdecznie. Dziś zrobimy sobie następną surówkę do słoików i to już będzie ostatnia w tym roku, bo warzywa na ogrodzie już się kończą, a raczej u większości już się skończyły. Mamy teraz sezon w sumie na kapustę. Kapustę już taką, e, taką, taką jesienną, marchewkę, cebulę, no i resztę ziół. U mnie jeszcze pietruszka szaleje, ale to już jest też końcówka, bo przyjdą przymrozki i po prostu będzie, będzie pozamiatane, jak to się mówi kolokwialnie. Więc ja Wam proponuję tą surówkę do słoików na zimę. Zamknijmy resztę lata, już jeśli, początek raczej jesieni, w słoiki i czekajmy na zimę. Więc zaczynajmy, zaczynajmy robić tą surówkę, a jest naprawdę prosta i pyszna. No i dziś zaczniemy tak troszeczkę jakby od końca, więc zaczniemy od zalewy, bo zalewa nam musi wystygnąć, więc y, zróbmy ją na początku. Kapusta przez ten czas troszeczkę nam zmięknie. Zaraz wszystko zobaczycie. Potrzebujemy szklankę oleju, szklankę octu, u mnie ocet jabłkowy i szklankę cukru. Słuchajcie, stawiam to na gaz. Oczywiście musimy to sobie zamieszać. Jak tylko się cukier rozpuści i wszystko się zagotuje, dosłownie minutkę wystarczy, że będzie się to gotowało, wyłączymy, no i odstawimy do wystygnięcia. A w tym czasie przygotujemy sobie warzywa. Więc ja idę to już włączyć i niech to już się podgrzewa. Posłuchajcie, jeśli chodzi o warzywa, może zacznijmy sobie od marchewki. Marchewkę na grubych oczkach, normalnie na tarce, musimy to zetrzeć. Ok, marchewkę mamy już startą. Teraz następne warzywo. No i do tego wykorzystam już sobie moją mandolinę. Może być to każda inna szatkownica. Ja sobie ustawiam szatkowanie na dwa milimetry i będę szatkował teraz kapustę. Kapustę najlepiej przekroić sobie na ćwiartki, słuchajcie. No i musimy ją zetrzeć. I tak ścieramy całą kapustę. Kapusty jest dwa i pół kilograma. Posłuchajcie, takie dwie informacje. Zalewa właśnie się zagotowała. Wyłączyłem ją, cukier się elegancko rozpuścił. Teraz tak, mandolinę sobie jeszcze zmniejszyłem na milimetr, także mam takie naprawdę drobne wiórki tej kapusty. Jeżeli macie taką możliwość, tak sobie właśnie zróbcie. Na początku robiłem dwumilimetrowe i ta kapusta wyszła mi taka trochę gruba, więc później sobie zmniejszyłem na milimetr i tak jest ok. Teraz przejdziemy do cebuli i cebulę też na jednomilimetrowe krążki. Jeżeli nie macie mandoliny z regulacją, można sobie to po prostu, można sobie po prostu pokroić tą cebulę w piórka i będzie też idealnie, tylko żeby były drobne.
Żeby to się tam później fajnie jadło. No więc przechodzę do krojenia cebuli. No i cebula poszatkowana, zobaczcie, jak to wygląda. Takie fajne wiórki. Ok, dobra, to została nam jeszcze pietruszka. Zaraz się zajmiemy pietruszką. No i posłuchajcie, mam tutaj tą pietruszkę. Ja ją obetnę tutaj z tej strony, obetnę te grube końce, żeby ich nie było. Lub też je po prostu zlikwiduję w jakikolwiek inny sposób. Jeżeli macie malakser, możecie nawet malakserem, żeby po prostu nie było tych grubych końcy pietruszki, bo z tym to jest ciężko później, żeby to było miękkie, a nie chcę, żeby to po prostu nam przeszkadzało w jedzeniu sałatki lub też surówki, jak to tam nazwiecie, tak to będzie. Bo tu zalewa w sumie gotowana, a warzywa surowe, więc to ani taka sałatka, ani surówka do końca. Dość drobno. Ok, no i przerzucamy to do reszty warzyw. No i posłuchajcie, jak już macie te warzywa wszystkie starte, piękne tutaj o, są, tutaj leżą. Bierzemy y, sól. Ja mam sól kłodawską, niejodowaną. Taką sobie używam i jest ok. I taką kupiastą łyżkę wysypuję na te warzywa. Zobaczcie, tych warzyw jest naprawdę dużo. Tak stosunkowo do warzyw to tej soli nie ma zbyt dużo. Teraz jeszcze dodamy pieprzu. Małą, płaską łyżeczkę pieprzu, nic więcej. I teraz co robimy? Musimy to wszystko, wiecie, tak, ja nie wiem, czy to jest dobre słowo, tak zmorzyć w rękach. Mieszamy, po prostu cały czas mieszamy. Ta kapusta zrobi się za chwilę bardziej miękka. I ta sól musi wszędzie dotrzeć. Te wszystkie warzywa muszą być bardzo, bardzo dobrze wymieszane. Tu swoją robotę zrobi zalewa, który jest cukier, który jest olej. Ale warzywa trzeba naprawdę dobrze, dobrze wymieszać. Potrwa to parę minut, ale zobaczycie, że efekt końcowy będzie naprawdę świetny. Surówka prosta, tania. Jeśli mamy jeszcze warzywa ze swojego ogrodu, to już jest mega tania.
Ale tak to trzeba robić. Tą kapustę musicie po prostu... To nie jest świeża kapusta. Nie wiem, czy pamiętacie surówkę ze świeżej kapusty. Yy, tą, którą robiliśmy na zimę. Z takiej młodej. No to też jest świeża, ale chodzi mi o tą pierwszą młodą kapustę. Taką delikatną. Tak się nie robi z tą, delik- tą młodą kapustą. Tak się robi z, z taką, wiecie, z kapustą twardą. Z tych twardych głów. Widzicie, to już wszystko zmienia trochę kolor. Dobra. I tak zostawiamy. Wiecie, jak długo to zostawiamy? Jak będziecie mieli już tą zalewę chłodną, ja myślę, godzina czasu to jest maks. Ona się troszeczkę przegryzie. Dobra, i posłuchajcie, jak to godzinę będzie stało, to wystarczy, ale warto teraz spróbować, czy jest wystarczająco dużo soli. Ja myślę, że soli jest ok. Właśnie taka jedna czubata łyżka. E, więc teraz co? No widzimy się u Was parę sekund, u mnie minie godzina. Więc do zobaczenia. Posłuchajcie, no i minęła sobie ta mała godzinka, naprawdę mała godzinka i zalewa już jest chłodna. Właśnie o to chodzi, żeby ona była chłodna lub też delikatnie letnia. Wlewamy to wszystko tutaj do tych warzyw. Tak jest. I teraz musimy to wszystko jeszcze wymieszać z tymi warzywami. Widzicie, one już są takie bardziej miękkie, nie są takie już um, takie twarde. O to właśnie chodzi. Tą surówkę się będzie bardzo przyjemnie jadło. No trzeba to wszystko jeszcze raz tutaj pięknie wymieszać. O. Dobra. I teraz w tym momencie szykujemy słoiki. Znaczy ja już mam poszykowane. Zaraz je tu przyniosę. Można jeszcze raz spróbować oczywiście. Hmm, o kurka. A ludzie, to jest petarda. Bardzo dobre, bardzo dobre. Mam też takie ładne słoiczki. Te będziecie widzieli na zdjęciu. Będą fajnie wyglądały w spiżarni. No i co robimy? Bierzemy normalnie i nakładamy do tych słoików. Bez zbędnego certolenia się. Nie ma tutaj się co bawić, ale pamiętajcie, w tych słoikach te warzywa muszą być tak troszeczkę ubite. Oczywiście po takim nakładaniu, jak ja to mówię, brudne nakładanie, to trzeba ten rant tutaj obetrzeć papierem.
Tak widzicie. Poubijać to trochę. Przed zakręceniem zakrętki to musi być. Jak używacie lejka takiego jak ja zawsze używam, no to nie musicie tego przecierać, no bo to tam już nic nie ma, bo to jest czyste. Ale jeżeli robimy to tak, w ten sposób, to musimy to zawsze przetrzeć. Dobra, napełniam następny. Mam też takie litrowe słoiki. Sałatka jest pyszna, także nie, nie mam obawy, że litrowego słoika nie zjemy. Tak na dwa razy powiedzmy, bo jest naprawdę pyszna. Szybka robota, zobaczcie. Tylko no później słoiki trzeba powycierać. No i to jest tania sałatka, naprawdę. Jak sobie policzycie, ile kosztuje ta kapusta, ta marchewka, ta cebula, naprawdę nie ma drożyzny. Słuchajcie, nie włączyłem kamery, wyszły mi z tego cztery słoiki i tutaj jeszcze trochę. O, tam to będzie zjedzone przy, przy pierwszym, lepszym obiedzie. E, do tych czterech słoików dolałem resztę zalewy, która tu była. I tak jak ją widzicie. Muszę tylko obetrzeć te słoiki u góry. Właśnie tak. I teraz dokręcamy. Biorę sobie blachę z piekarnika, wkładam te moje cztery słoiki. Dolewam tu wody. I teraz tak, wkładam do zimnego piekarnika, ustawiam sto trzydzieści stopni. Po osiągnięciu piekarnika stu trzydziestu stopni Celsjusza włączam stoper. piętnaście minut odliczamy, po piętnastu minutach wyciągnąć z piekarnika, obrócić do góry dnem, gdzieś tam na stole, przykryć ręcznikiem, przykryć ręcznikiem i no i czekać, aż wystygną. Jak wystygną, wieczka będą na pewno zaciągnięte. I to wszystko odnieść do piwnicy i czekamy na zimę. Ewentualnie można to też w, piek- w tym, normalnie, normalnie klasycznie też to można zrobić, normalnie w, w garnku z wodą. Jak macie cztery słoiki, tak jak moje, to nawet lepiej w garnku z wodą, z tego względu, że mniej energii zużyjecie. Tak mi się wydaje, ale wtedy też pasteryzujcie nie dłużej jak piętnaście minut. To jest sałatka, to już wiecie, to się nie ma tam bardziej być miękkie, to nie ma się ugotować. To tam to na pewno się zapasteryzuje przez piętnaście minut spokojnie. Jak włożycie do garnka, zaczniecie podgrzewać tą wodę, zanim ta woda osiągnie stan wrzenia, no to po piętnastu minutach później na pewno już słoiki będą zapasteryzowane. Tak samo warto je wyciągnąć, obrócić do góry dnem, przykryć ręcznikiem i jak wystygną, do piwnicy. Więc ja Was serdecznie teraz już pozdrawiam i do zobaczenia.